Witamy na kanale! Dziś przyjrzymy się 7 SUV-om, które praktycznie nigdy się nie psują. Zaczynajmy! Numer 7. Toyota Highlander. Toyota Highlander to SUV, który przywodzi na myśl kolegę z pracy, który zawsze pojawia się punktualnie, nigdy nie dzwoni, że jest chory i nigdy nie narzeka. Uosobienie stabilności. Ten średniej wielkości SUV zyskał reputację niezwykle niezawodnego i bezawaryjnego, co czyni go ulubionym samochodem rodzin i osób dojeżdżających do pracy. Consumer Reports regularnie przyznaje mu wysokie oceny niezawodności, a najnowsze modele osiągają nawet 86 na 100. Ale prawdziwą zaletą Highlandera są niskie koszty utrzymania w dłuższej perspektywie. W ciągu 10 lat prawdopodobnie wydasz około 6000 dolarów na konserwację i naprawy, czyli o 2000 dolarów mniej niż średnia dla SUV-ów w USA. A jeśli chodzi o poważne naprawy, Highlander to oczywisty wybór. Prawdopodobieństwo poważnej naprawy w ciągu pierwszych 10 lat wynosi zaledwie 16,6%, co jest prawie o 8% mniej niż średnia dla SUV-ów w USA. Roczne koszty konserwacji wynoszą około od 400 do 500 dolarów, a w niektórych rocznikach jak model z 2017 roku są jeszcze niższe. To mniej niż wydajesz na kawę w ciągu roku. Ten SUV nie irytuje, nie psuje się i nie wymaga ciągłej uwagi. Po prostu cicho wykonuje swoją pracę, podróż za podróżą. Jest tak samo łatwy w utrzymaniu jak sukulent, a za to dwa razy bardziej użyteczny. Dzięki kunsztowi inżynieryjnemu Toyoty, wysokiej wartości rezydualnej i niezrównanej niezawodności, Highlander nie tylko unika problemów, ale także sprawia, że bezproblemowe posiadanie staje się standardem. Dla tych, którzy cenią niezawodność bardziej niż gadżety, Highlander wyznacza złoty standard. Numer 6. Mazda CX-5. Mazda CX-5 to SUV, który pozostaje w cieniu, ale pod każdym względem bije na głowę wielkie marki. Nie sprawia problemów, nie zapala dziesiątek kontrolek i z pewnością nie zmusza do wydawania pieniędzy na drobne naprawy. Zamiast tego oferuje pewność i spokój podczas jazdy, które utrzymują się przez lata. Consumer Reports konsekwentnie ocenia CX-5 na 4 z 5 gwiazdek za przewidywaną niezawodność i nie jest to odosobniony przypadek. To powtarzający się schemat w wielu rocznikach, który świadczy o długoterminowej niezawodności. Podczas gdy większość niedrogich SUV-ów sprawia wrażenie tanich, zarówno pod względem materiałów, jakości jazdy, jak i niezawodności, CX-5 sprawia wrażenie luksusowego SUV-a, ale bez luksusowej ceny. Z ceną wyjściową nieco powyżej 30 tysięcy dolarów oferuje dopracowane detale wnętrza, solidną konstrukcję i ogólne poczucie jakości przewyższające swoją klasę. Co najważniejsze, średnie roczne koszty utrzymania wynoszą poniżej 400 dolarów według RepairPal.
To praktycznie grosze w świecie posiadania SUV-a. Wielu właścicieli deklaruje, że przejeżdżają 240 tysięcy kilometrów z minimalną konserwacją, wymianą oleju, klocków hamulcowych i okazjonalną wymianą filtra powietrza. CX-5 nie ma problemów z instalacją elektryczną, skrzynią biegów ani nagłymi awariami, które unieruchamiają kierowcę. Zamiast tego zapewnia spokój ducha i samochód, który po prostu działa za każdym razem. Nawet gdy konkurencja goni za trendami, CX-5 pozostaje wierny temu, co najważniejsze, jakości, niezawodności i komfortowi, na którym można polegać. Numer 5. Subaru Forester. Subaru Forester to SUV, który najwyraźniej złożył przysięgę niezawodności i nie zamierza jej łamać. W świecie, w którym samochody zaczynają trzeszczeć po przejechaniu 120 tysięcy kilometrów, Forester z łatwością pokonuje 320 tysięcy kilometrów, jakby dopiero się rozgrzewał. Regularnie plasuje się w czołówce rankingów niezawodności Consumer Reports, konsekwentnie zdobywając 4 lub 5 gwiazdek na 5. To niemal ideał, jaki oferuje większość samochodów. Właściciele w całej Ameryce chwalą go za trwałość i przystępną cenę. Średnie roczne koszty utrzymania wynoszą mniej niż $600 i w wielu przypadkach to wszystko, czego SUV potrzebuje poza olejem i sporadyczną wymianą filtra. Tym, co naprawdę wyróżnia Forestera, jest charakterystyczny dla Subaru napęd na 4 koła, który jest standardem, a nie kosztowną opcją. Dodaj do tego niższe niż przeciętne stawki ubezpieczenia, a otrzymasz SUV-a, który jest jednocześnie wytrzymały i ekonomiczny. Nie goni za popularnością ani nie epatuje luksusem. Po prostu spełnia swoje zadanie za każdym razem. Żadnych dziwactw, żadnych awarii. Po prostu czysta, bezproblemowa niezawodność w SUV-ie zbudowanym na lata. Numer 4. Toyota RAV4. Toyota RAV4 jest jak urządzenie, które nigdy cię nie zawiedzie. Bez zbędnych funkcji, bez zbędnych bajerów, po prostu niezawodna. Consumer Reports rok po roku przyznaje RAV4 maksymalną ocenę 5 na 5 gwiazdek za niezawodność. Nie stara się być efektowny, po prostu działa i działa. Ten SUV nie goni za nagłówkami, z każdym kilometrem zdobywa twoją lojalność. Średnie roczne koszty napraw wynoszą około $420, czyli o ponad $200 mniej niż średnia w USA. Te oszczędności sumują się, zostawiając ci więcej pieniędzy na benzynę i mniej stresu związanego z nieoczekiwanymi awariami. Co więcej, RAV4 bardzo dobrze trzyma wartość, utrzymując około 60% swojej pierwotnej ceny po 5 latach. To nie tylko imponujące, to rzadkość. Znajdziesz mnóstwo RAV4, które bez problemu przejeżdżają ponad 220 tysięcy mil. Podczas gdy inne często odwiedzają warsztat, ten po prostu działa. Od codziennych dojazdów do pracy po dalekie podróże, RAV4 to twój niezawodny towarzysz. Nie tylko mówi o niezawodności, ona nią jest rok po roku. Numer 3.
Lexus GX. Lexus GX to nie tylko SUV, to długofalowe zobowiązanie do zapewnienia spokoju ducha. Zbudowany jak czołg, ale z wyrafinowaniem samochodu luksusowego, GX zyskał reputację jednego z najbardziej niezawodnych SUV-ów, jakie można kupić za pieniądze. W 2021 roku Consumer Reports uznał go za najbardziej niezawodny nowy samochód w kraju, przyznając mu maksymalną ocenę 100 na 100. JD Power przyznał mu 87 punktów za jakość i niezawodność, a użytkownicy Kelley Blue Book imponujące 4,7 na 5. To nie tylko liczby, to deklaracja doskonałości. Dziesięcioletnie koszty utrzymania wynoszą około 7400 dolarów, czyli około 500 dolarów rocznie. Jak na SUV-a, który praktycznie nie wymaga napraw, to prawdziwa okazja. GX nie boryka się z problemami z zaawansowaną technologią ani z wadami turbosprężarki, które trapią nowsze modele. Zamiast tego opiera się na sprawdzonej konstrukcji. Jeśli szukasz SUV-a, który ceni prostotę, trwałość i nigdy cię nie zawiedzie, Lexus GX to nie tylko wybór, to dotrzymana obietnica. Numer 2. Honda CR-V. Honda CR-V to połączenie prostoty i inżynierskiego geniuszu. W świecie przekombinowanych systemów i efektownych gadżetów, CR-V pozostaje zaskakująco rzetelny i niezwykle niezawodny. Z przewidywanym wskaźnikiem niezawodności 84 na 100, z łatwością przewyższa wielu konkurentów w swojej klasie. Właściciele często deklarują przebiegi ponad 250 tysięcy mil, 400 tysięcy kilometrów przy minimalnej konserwacji, wymianie oleju, płukaniu płynów i sporadycznej wymianie akumulatora. To nie tylko kwestia szczęścia, to przemyślana konstrukcja. Roczne koszty utrzymania wynoszą około 400 dolarów, a to w świecie, w którym wymiana ekranu smartfona kosztuje więcej. CR-V zachowuje swoją wartość niczym skarb, często zachowując ponad 60% pierwotnej ceny po 5 latach. Sekret tkwi w tym, że Honda nie komplikuje spraw. Układ napędowy jest prosty i trwały, podwozie wykonane z wysokowytrzymałej stali, a każda część jest testowana pod kątem trwałości. Jeśli szukasz SUV-a, który zawsze działa, możesz zaufać CR-V, że dowiezie cię tam bez żadnych problemów. Numer 1. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser to klasa sama w sobie, jeśli chodzi o trwałość. Stworzony do ekstremalnych warunków, od pustyń po górskie szlaki, to SUV, który po prostu nie chce się poddać. Consumer Reports konsekwentnie przyznaje mu idealną ocenę 5 na 5 gwiazdek za niezawodność, a właściciele regularnie pokonują nimi 250 tysięcy mil, a wielu z nich osiąga 375 tysięcy mil bez problemu. Podczas gdy inne SUV-y zaczynają jęczeć po 160 tysięcy kilometrów, Land Cruiser po prostu się rozgrzewa i prosi o więcej.
Owszem, jego cena początkowa przekracza 90 tysięcy dolarów, ale kupujesz wolność od napraw, awarii i usterek mechanicznych. Przez dekadę koszty utrzymania utrzymują się na zaskakująco niskim poziomie, poniżej 6 tysięcy dolarów. To niespotykane w przypadku czegoś tak potężnego i sprawnego. Nie ma tu żadnych wyszukanych rozwiązań, tylko sprawdzona inżynieria, wytrzymałe komponenty i obsesja Toyoty na punkcie jakości. Jeśli szukasz samochodu, który dotrzyma ci kroku w każdych warunkach, nie będzie miał problemów z dziurami w jezdni i potraktuje 640 tysięcy kilometrów jak weekendową wycieczkę, Toyota Land Cruiser to jedyny SUV, jakiego potrzebujesz. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli był pomocny, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić nowych filmów.